Dzień dobry kochani, witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii S S od nowa i dzisiaj porobimy sobie zadania związane z Valiantem. Jest to, że tak powiem, koń, którego podłożyli zamiast konia baronowej, ale nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły. Ja co prawda to zadanie znam, bo pamiętam je doskonale z mojego poprzedniego konta, ale może akurat wy tego nie mieliście, bądź chcecie sobie przypomnieć, jak to zadanie wyglądało. E, także nie przedłużając, zacznijmy sobie robić zadanie u baronowej. E, poczekajcie, troszkę sobie ściszę może muzykę, bo jest e, za głośno. Okej, jest git. E, trener koni Marley. Dzień dobry, Ayumi, jak cudownie cię widzieć. Dziękuję, że pytasz, ale niestety jestem zaniepokojona. Mój najlepszy koń wyścigowy Butterfly miał wypadek i doznał kontuzji prawej tylnej nogi jakiś czas temu. E, uraz został wyleczony na szczęście, ale teraz musi odbudować on mięśnie w nodze tak, aby to się nie powtórzyło. Tak więc wysłałam Butterfly na farmę Marleya. Czy wiesz, że Marley to również trener koni? Jeśli jest ktoś, kto może pomóc mojemu motylkowi, to jest to on. Co denerwuje mnie najbardziej, to czy będzie on mógł konkurować kiedykolwiek ponownie. Widzisz, Butterfly naprawdę kocha się ścigać. Jeśli Marley nie będzie mógł mu pomóc, obawiam się, że jego serce będzie złamane do końca życia. Możesz pojechać na farmę Marleya i zobaczyć, jak się ma Butterfly? Mówisz, że pojedziesz chętnie? Dziękuję ci bardzo, kwiatuszku. Okej, jednak muszę dać troszkę głośniej muzykę, bo tym razem już nie słyszę. Okej, tak jest idealnie. Dobra, to jedziemy na farmę Marleya bez podwózki, bo to jest e, dość blisko. Jedziemy, jedziemy, zobaczyć, co tam u Butterfly. Tylko to niestety nie będzie on. <laughs> Ej, co się, co się stało? Czemu nas przyblokowało? Okej. Tak, e, niby to ma być Butterfly, ale to nie będzie Butterfly. Zresztą sami zobaczycie. Matko. Jak takie huknięcie było, nie wiem, czy słyszeliście. Witaj, Ayumi. Czy baronowa cię przysłała? I ja, czy możesz sobie wyobrazić, że to ja zostałem poproszona o wytrenowanie mistrza? Karny mój brat Zrzęda myśli, że mi się nie uda i że jak zwykle coś się stanie. Pokażę tej mojej wrodocie, że po tygodniu spędzonym ze mną Butterfly będzie w lepszej formie niż kiedykolwiek. Oczywiście, że mówię prawdę, trenowałem masę koni w przeszłości. Ach, więc Butterfly nie jest dla mnie wyzwaniem. Możesz powiedzieć baronowej, że Butterfly czuje się dobrze, albo że właściwie to jest coś jeszcze. Ach, nieważne, nie jest to aż tak ważne. Ayumi, dlaczego nie pójdziesz przywitać się z Butterfly i zobaczysz, co się z nim dzieje? Okej, przywitajmy się.
Wow, spokojnie, Butterfly, to Ayumi, nie musisz się bać. Widziałeś, co się stało? Zgodziło, e, zgodzisz się ze mną, że wydaje się to być trochę, nie wiem nawet jakiego słowa powinienem użyć. Zdenerwowanie? Dokładnie tak, zestresowanie jest odpowiednim słowem. Myślę, że to bardzo dziwne, że koń tej rasy jest zdenerwowany, ale może to tylko moje wrażenia? A ty co o tym myślisz? Jest też inny problem. Jednym z jego największych kłopotów są skoki. W ogóle nie chce skakać, ale według Carneya Butterfly należy do najbardziej utalentowanych w skokach koni w Srebrnej Polanie. Mam pomysł, czy możesz spróbować przetestować mój tor do skoków wraz z Valiant? Może powiew konkurencji przywróci go do życia. Zrobisz to? Ja, super Ayumi, pokaż na co cię stać. Okej, weźmy udział w wyścigu. Nie ma nigdzie tego Valianta, czego tam, e, w sensie Butterfly'a. Hmm. Czyli przejdziemy sami wyścig po prostu. E, no dobrze. Mniej więcej pamiętam ten wyścig. Bo go można robić codziennie. Boże, zmienili. O właśnie, jest zmieniony, widzę. Oczywiście była zrzutka, bo jak żeby inaczej. Okej, jest znacznie krótszy, czyli to nie był ten, e, ten wyścig codzienny. Iha, niezła jazda, Yumi, teraz twoja kolej, Butterfly. Na pewno ci się uda, wiem, że dasz radę. Zobaczmy. Okej, nie chciał przeskoczyć. Spokojnie, Butterfly, spokojnie. Ech, dobry chłopak, tak, bardzo dobry. Widzisz, Ayumi, nie poszło tak dobrze. Mm, nic nie rozumiem. Rozumiesz coś z tego, Ayumi? Rozumiesz, dlaczego on nie chce skakać? Myślisz, że możesz się czego, e, myślisz, że może się czegoś bać? Hmm, co to może być? Widzisz przecież, że to tylko prosty padok. Cóż, możemy spróbować go zbadać. Pójdź i sprawdź, czy uda ci się znaleźć coś podejrzanego na wybiegu. Super, ja muszę uspokoić naszego przyjaciela, jest całkowicie przerażony. Dobrze, to idziemy przeszukać sobie padok. Zobaczymy, czy jest tutaj coś podejrzanego. Okej, na razie nic nie mamy. <clears throat> Dobrze, nic nie ma. Znalazłaś coś? To jest naprawdę bardzo dziwne. Jeśli nic nie znajduje się na wybiegu, to na co Butterfly może reagować tak nerwowo? Co może być powodem? Co myślisz? Masz inne pomysły? Czy spróbujemy coś innego? Cóż, co możemy zrobić? Wyścig beczkowy? Tak, co za dobry pomysł. Być może byliśmy zbyt wymagający dla, e, dla Butterfly. E, czy ze względu bezpieczeństwa możesz pojechać pierwsza? Butterfly zobaczy, że nie jest to takie trudne. Dzięki, jedź Ayumi. Dobrze, teraz ten beczkowy wyścig.
Mm. Okej, też jest inny. <laughs> Okej. Okay. Butterfly nie bierz przykładu. <laughs> Czemu mi tego nie zaliczyło? Okej, jakoś krzywo musieliśmy wjechać na tą przeszkodę. Dobrze, przejechaliśmy. Jedną beczkę ominęliśmy. E, jecha, jaki doskonały przejazd, Ayumi. Co powiesz, Butterfly? Pokaż, na co cię stać, mistrzu. Dobrze, zobaczmy. No i klops, kochani. Och nie, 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 nie. Uciekł, jeśli natychmiast go nie złapiemy, znajdzie się on bardzo szybko po drugiej stronie Jorvik. Jak mam go dogonić? Bieg nie jest najlepszym pomysłem, moja kondycja nie jest w najlepszej formie. Mówisz, że pojedziesz za nim? Wow, dziękuję. Ale bądź ostrożna, przestraszony koń może być niebezpieczny. Spróbuj go najpierw uspokoić, to jedyny sposób, aby go złapać. W drogę, jedź, Ayumi, jedź! Dobrze, jedziemy. Jedziemy po ciebie, Butterfly. Hop. Udało ci się zatrzymać Butterfly. Wydaje się być całkowicie przerażony, dlatego musisz zająć się nim spokojnie, aby nie było gorzej. Okej. Jakieś ma takie plamki w ogóle na sobie. Wygląda, jakby był brudny. Pomóż Butterfly wrócić na farmę Marleya. Udało ci się uspokoić Butterfly i zaczyna się on kierować z powrotem na, e, w stronę farmy Marleya. Dla bezpieczeństwa jedź obok niego, ponieważ jest cały czas bardzo zdenerwowany. Dobrze, to jedźmy. W ogóle chciałabym zrobić sobie z nim zdjęcie na miniaturkę, jeżeli jest taka możliwość. Dobrze, zrobimy sobie zdjęcie z nim, jeżeli e, pozwolicie. Dobrze, myślę, że tak będzie git. Butterfly czuje się spokojniejszy. To dobrze. W ogóle nawet nie wiem, jaka to jest rasa konia. Nie mam pojęcia. Wygląda trochę jak startowiec. Nie wiem, co to za rasa. Autentycznie wygląda jak startowiec. Hmm. Możecie napisać, jak wiecie, jaka, e, jaka to jest maść. W sensie, jaka to jest rasa. Uff, było blisko. Dziękuję, że przyprowadziłaś mnie, Butterfly. E, dobrze, musimy zsiąść z konia.
Uff, co za ulga. Ech. Bałem się, że nigdy więcej nie zobaczymy Butterfly, nie z szybkością, którą uciekał. Co ja w ogóle powiem baronowej? Wybacz, ale straciłem twojego konia. Hmm, nie dzięki. Całe szczęście, że byłaś tutaj, Ayumi. Domyślasz się, dlaczego Butterfly uciekł? Masz rację, Ayumi, coś musiało go wystraszyć, ale nie wiem, co to mogło być. Jakiś pomysł? Mówisz, że obejrzysz Butterfly? Cóż, to może być dobry pomysł, ale zupełnie nie rozumiem, dlaczego tak się boi. Może coś znajdziesz. Dobrze, zbadajmy sobie Butterfly. O, muszę odsunąć konia. Dobrze, podejdźmy sobie. Wszystko wygląda w porządku. Zaraz, to jest dziwne. To tutaj jest dziwne. Nie mogę kliknąć. O. Więc Butterfly nie ma uszkodzonej prawej tylnej nogi w wypadku, jak mówiła baronowa. Wyciągnęłaś rękę i jeszcze raz badałaś tylną nogę Butterfly, której mięśnie są naprawdę silne i wcale nie tak słabe, jak twierdzi baronowa. Podejrzane. Kości są w porządku, więc jeśli jest to coś bardzo dziwnego z nastrojem But- więc jest to coś bardzo dziwnego z nastrojem Butterfly. Delikatnie klepiesz go po, e, go po, <laughs> go po grzbiecie, <laughs> aby poczuł się bezpieczny. Wydaje się to działać, więc po prostu go przytulasz. Nagle twój wzrok pada na plamy Butterfly. Jest coś dziwnego w ich wyglądzie. Wyciągasz rękę i dotykasz jednej z nich. Nie jest, nie jesteś pewna, ale to może być czarna farba. Czy ktoś namalował plamy na Butterfly? Kto mógł zrobić coś takiego i dlaczego? Musisz od razu poinformować o tym Marleya. Dobrze. Co mówisz? Że co? Myślisz, że koń, którego tutaj mamy, nie jest prawdziwym Butterfly? To jest niemożliwe. Przyszedł prosto z posiadłości baronowej. Carney sam zorganizował transport. Dlaczego nie może, dlatego nie może to być nikt inny jak Butterfly. Miałem na niego oko cały czas. To po prostu musi być Butterfly. Nie mogę w to uwierzyć, Ayumi. Wybacz, po prostu nie mogę to zaakceptować. Poczekaj. Carney przysłał mi papiery Butterfly. Gdzie mogłem je położyć? Mogłyby nam tutaj pomóc. W papierach znajdują się wszystkie informacje, których potrzebujemy, aby sprawdzić, czy koń, którego mamy, to prawdziwy Butterfly. Muszę pomyśleć. Byłem w stajni, kiedy zadzwonił telefon w kuchni. Czy zabrałem ze sobą papiery? Ayumi, czy możesz sprawdzić, czy papiery Butterfly znajdują się w stajni, a ja poszperam tutaj? Musimy znaleźć te papiery i to jak najszybciej. Dobrze. Poszukajmy papierów. Zobaczymy. O, pierwszy traf. <laughs> Znalazło się? Były w stajni? Okej, więc sprawdźmy sobie, co napisano o Butterfly. Mhm, waga, wzrost, maść. Hmm. Miałaś rację, coś jest nie tak. Według dokumentów Carneya Butterfly ma osłabione mięśnie prawej tylnej nogi i że tak naprawdę w ogóle nie może jej używać. Jest też coś podejrzanego z czarnymi plamami na Butterfly. Hmm, ty poczułaś przecież farbę. Co to może oznaczać? Jak to się stało? Jak to możliwe, że otrzymałam złego konia, który przyjechał prosto z winnicy?
Muszę zadzwonić do baronowej, albo nie, co mam jej powiedzieć? Pomóż mi, Ayumi, z kim powinienem porozmawiać? Carney? Tak, masz rację, Carney może coś wiedzieć, przecież to on zorganizował transport Butterfly. Ale co powinniśmy zrobić z tym koniem? Jeśli to nie Butterfly, to do kogo należy ten koń? Masz rację, zajmijmy się najpierw jedną rzeczą naraz. Teraz najważniejsze jest to, aby porozmawiać z moim bratem i dowiedzieć się, co wie. Możesz pojechać do winnicy i porozmawiać z nim? Dziękuję. W międzyczasie zobaczę, czy znajdę coś, co może wyjaśnić, co to za koń albo do kogo należy. Dobrze. To pojedźmy sobie do Carneya. Zobaczmy, co on na... ma do powiedzenia. <laughs> Niezła historyjka z tym koniem baronowej. Cały czas mnie coś tam blokuje niewidzialnego w tamtym miejscu. <laughs> Nie wiem, co to może być. No ale dobrze, nieważne. Zobaczmy sobie, gdzie jest ten nasz Carney. Tutaj. E, hello, Yumi. Chciałam ci życzyć miłego dnia, ale po twojej minie nie wygląda, że taki będzie. Co? Marley stracił konia baronowej? Głupi prostak. Wiedziałam, że to się tak skończy. Wiedziałam, że to się stanie. On nie potrafi nic zrobić, to zawsze ja muszę po nim sprzątać. On się wygłupia, a ja podnoszę odpo- odpowiedzialność. Grr. Nie, nie tym razem. Tym razem będzie musiał odpowiadać za siebie. Mówisz, że to nie jest jego wina? <laughs> Więc niby kto ponosi odpowiedzialność? Stary człowiek na księżycu? Jak można zgubić konia baronowej? Poza tym skąd wiesz, że to nie jest Butterfly? Brak uszkodzonej tylnej nogi? I brak plam? Co mogło się stać? Skąd mam wiedzieć? To Barney, e, to Marley musiał coś, e, to Marley musiał coś spartaczyć. Nie mogło się przecież wydarzyć nie wiadomo co. Odwiózłbym Butterfly do Marleya wczoraj, ale miałem bardzo dużo roboty, więc ktoś musiał mi pomóc. Kto mi pomógł? To był pan Anwir. On i jego przyjaciel e, byli tutaj i wzięli podwózkę, z którą pojechali do Srebrnej Polany. Zaproponowali przewieźć Butterfly na farmę Marleya, która jest przecież po drodze. Pan Anwir jest dobrym człowiekiem. Jeśli jest ktoś, kto zawalił sprawę, to jest to Marley i nikt inny. Jeśli nie może znaleźć konia, to jego wina. To tak oczywiste jak to, że ryby żyją w wodzie. Możesz, tu, możesz mu to przekazać ode mnie. Nie biorę odpowiedzialności za ewentualny zawał, zawał serca, kiedy baronowa się dowie o tym, że straciła swojego najlepszego konia wyścigowego. Może tam pojedziesz? Jestem teraz tak strasznie zły. Pojedź do Marleya i powiedz mu, że to jego odpowiedzialność, aby naprawić wszystko. Dobrze. Mhm. To jedźmy. Czyli w sumie nic się nie wyjaśniło. <laughs> Zobaczymy, co nam ma Marley znowu do powiedzenia, czy coś ciekawego odkrył.
Dobra. Jesteśmy na miejscu. Byłaś u Carneya? Powiedział coś? Oczywiście, wszystko to moja wina. To, że koń jest nie ten, to też moja wina? Stary człowiek na księżycu? Ech, może ma on rację. Powinienem mieć lepszą kontrolę, gdybym był bardziej ostrożny. Muszę się nad tym zastanowić. Prawdziwy Butterfly nie mógł po prostu zniknąć z dymem. Ale co to za koń, który ma udawać Butterfly? W każdym razie nie możemy go dłużej nazywać Butterfly. Potrzebujemy dla niego nowego imienia. Masz jakiś pomysł, jak nazwać tego chłopca tutaj? Co, Ayumi? Valiant. Valiant? Cóż, dlaczego nie? Niech będzie Valiant. Nasz koń też się nazywa Valiant, <laughs> by the way. Valiant, podoba mi się. Cześć, Valiant. Hmm, muszę porozmawiać z baronową tak szybko, jak to możliwe. Myślę, że nie wyjaśnię jej tego. Nie mam nic sensownego, co mogę jej powiedzieć. Mówisz, że nie był to mój błąd? Jesteś dla mnie taka dobra, Ayumi, ale Butterfly był i jest moją odpowiedzialnością. Mój brat ma rację. To ja powinienem ponosić, e, ponosić odpowiedzialność. To moje zadanie. Nie mam czasu, aby użalać się nad sobą. Muszę usiąść i zastanowić się, co powinienem powiedzieć baronowej. Ja postaram się zająć całym tym bałaganem, a ty może spróbujesz dowiedzieć się, skąd pochodzi Valiant? Jeśli rozwiesimy ogłoszenia na jego temat, być może dowiemy się czegoś. Być może pomoże nam to także dowiedzieć się, gdzie znajduje się prawdziwy Butterfly. Przygotowałem krótki opis Valianta, kiedy ty rozmawiałeś z moim okropnym bratem. Czy będziesz tak miła i przygotujesz pięć ogłoszeń, które można rozwiesić w Srebrnej Polanie? Super, dzięki. Tutaj znajdzie się, tutaj znajduje się papier i długopis, których możesz użyć. Dziękuję ci bardzo za całą pomoc, Ayumi. Nie poradziłbym sobie sam. Dobrze, napiszmy sobie ogłoszenia. Okej, zsiadamy z konia. Ale ten kotek mruczy. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. <laughs> Dobrze. Dokończmy pisanie ogłoszeń. I ostatnie. Mamy wszystkie ogłoszenia napisane. Och, są cudowne. Powinny zadziałać. Weźmiesz go, weźmiesz ze sobą to ogłoszenie i rozwiesisz je w miasteczku Srebrnej Polany? Miejmy nadzieję, że pojawi się ktoś, kto rozpozna Valianta. Być może dowiemy się też czegoś o Butterfly. Dobrze, idziemy rozwiesić wszystkie ogłoszenia. Przypuszczam, że nie dowiemy się, skąd e, pochodzi Valiant, tak obstawiam. Chociaż nie pamiętam w sumie tak do końca tych zadań. Pamiętam tylko początek, ale to, co się dalej dzieje i tak dalej w tych zadaniach, to już nie do końca pamiętam. Także i to widzicie, dla mnie też będzie taka przypominajka, że tak powiem. Muszę, gdzie my te ogłoszenia mamy dać? Dobra, tutaj. Tutaj też jakieś dwa widzę. Tu. Mhm.
Ej, zrobię sobie zdjęcie tego plakatu, jeżeli pozwolicie. Będzie to w sumie fajny ten. O. Przyda nam się na miniaturkę. <laughs> Dobrze. E, tutaj jeszcze. I jeszcze jedno ogłoszenie musimy powiesić. Mamy. Tak za krzakiem to powiesiliśmy, ale no dobrze. E, oczywiście w ścianę wjechaliśmy, typowo ja. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mega długie są te zadania tak w ogóle, nie? Już dwadzieścia minut odcinka zaraz będzie. Ale nie narzekam, nie narzekam. Im dłuższy materiał, tym lepiej. Rozwiesiłaś wszystkie? Ekstra. Miejmy nadzieję, że ktoś wkrótce się odezwie. Yy, żal mi tego Valianta. Musiał przeżyć coś okropnego, skoro jest taki nerwowy i przestraszony. Ale on ci ufa, Yumi. Wydaje się mieć szczególną więź z końmi. Wydaje się zbliżać do nich w sposób, który niewiele osób potrafi. Wystarczy spojrzeć na ciebie i Valianta. Pomożesz mi z Valiantem? Muszę wziąć odpowiedzialność za to wszystko i zająć się sprawą z Butterfly. Dzięki, Ayumi. Bez względu na to, kim jest Valiant, potrzebuję pomocy, aby znowu zaufać ludziom. On mi nie ufa, więc myślę, że najlepiej będzie, jeśli to ty będziesz go trenować. Pierwszym krokiem jest zapoznanie, jest poznanie się wzajemnie. Może go nakarmisz? Droga do serca konia wiedzie przez żołądek, czy jak to tam ludzie mówią. Wszyscy lubią dobre jedzenie, bez wyjątku. Wiesz, zdałem sobie sprawę, że dzisiaj przewróciłem kosz z jabłkami. Miałem tak wiele do zrobienia, że zapomniałem ich zebrać. Czy będziesz w stanie to dla mnie zrobić i pozbierasz jabłka, które zostały na ziemi? Super, później możemy dać Valiantowi jabłka. Jestem pewny, że mu się spodoba. Jest przede wszystkim koniem, a wszystkie konie uwielbiają jabłka. Dokładnie tak. Idziemy pozbierać jabłuszka. Hop, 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 hop. Hop. I mamy wszystko. Oj, nie przypuszczałam, że tak wiele jabłek wypadło z kosza. Eee, to jest po prostu zbyt dużo jabłek na jednego konia. Nie dlatego, że myślę, że Valiant nie byłby ich w stanie zjeść, ale nie może on jeść tak dużo słodkich rzeczy. Później nie będzie miał ochoty na regularne jedzenie. Zrobimy tak, że wszyscy będą zadowoleni. Weź te trzy jabłka i daj je Valiantowi. Ja wezmę resztę do innych koni, żeby również poczuły smak słodkości. Brzmi świetnie? Super. A czy ktoś pomyśli o moim Valiancie? On też może chciałby jabłko dostać. Dyskryminacja. Dobrze, nakarmiliśmy. Widzisz, Valiant uwielbia jabłka. Wiedziałam, że będzie to najlepszy wybór.
E, widzę, że Valiant coraz bardziej ci ufa. Nie wiem, czy nie jest na to za wcześnie, ale mam pomysł, który chyba warto wypróbować. Myślisz, że Valiant jest gotowy na przetestowanie beczkowego wyścigu? Uważam, że tym razem może mu się udać. Nie musisz wyglądać na taką zmartwioną. Wszystko ci wyjaśnię. Nauczyłaś Valianta jeść jabłka prosto z ręki. Zastosujemy ten pomysł, ale zamiast stania w miejscu postaramy się, żeby zaczął za tobą podążać. Gdy uda mu się przejść z tobą cały tor, zorientuje się, że nie jest to wcale takie niebezpieczne. Proszę, weź te kostki cukru i pokaż Valiantowi drogę przez beczkowy wyścig. Wiem, że na pewno ci się to uda, Ayumi. Ja. <laughs> Ej, jo. Dobra. Pójdziemy sobie na piechotkę. Zrobiłaś Valianta. Cukier dodaje mu odwagi i idzie dalej. Autentycznie, on wygląda jak startowiec. Hmm. A takiej maści nie widziałam startowca. Jakie jeszcze dwie kostki mamy. Come on, come on, Valiant. Już nie mamy e, tych kostek cukru. Bra Valiant, go Kali, go! <laughs> E, ja stałem i patrzyłem, co, to, co za wspaniała robota, Ayumi. Wow, zacznę cię nazywać zaklinaczem konia, Ayumi. Ja, absolutnie niesamowite. Udało ci się przeprowadzić Valianta przez cały wyścig beczkowy. Jest on wiele bardziej spokojny i nie jest tak znerwowany jak przedtem. Wszystko to dzięki tobie, Ayumi. Myślisz, że potrzebuje on czyszczenia? Proszę, weź moją kopystkę oraz szczotkę do czyszczenia. Wykonał dobrą robotę i zasługuje na dobrą opiekę. Myślę, że będzie on bardziej zadowolony, jeśli to ty go oporządzisz, a nie ja. Dobrze, oporządźmy sobie go. Przede wszystkim te plamy, które nie wyglądają dobrze. No i teraz jesteś piękny, Valiancik. Mhm. Skończyłaś czyszczenie? Super, teraz niech Valiant trochę odpocznie. Nie może być za dużo rzeczy naraz. Okej, tutaj mamy zadanie czasowe, także co kochani, ja kończę odcinek. E, oczywiście pojawi się kontynuacja tych zadań, także wyczekujcie, nie wiem kiedy, ale na pewno się pojawi. I co kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do zostawienia łapek w górę, do subowania mojego kanału oraz do komentowania wszystkich moich odcinków. I co? Nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!